Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Transportu według Jurka. Dzisiaj ponownie witam Was w województwie małopolskim, pod Krakowem. Tym razem witam w gminie Zabierzów, gdzie znajduje się m.in. krakowskie lotnisko oraz wiele innych ciekawych miejscowości. Jesteście gotowi na ten odcinek? Zaczynamy! Na początek informacje wstępne, tak jak zwykle w naszym programie. Gmina Zabierzów, gmina znajdująca się w województwie małopolskim, w powiecie krakowskim, niedaleko Krakowa. Do gminy należą m.in. miejscowości jak Balice, Młynka, Radwanowice, Ujazd, Zelków, nie mylić z Żelkowem, bo nie wiem, czy jest taka miejscowość w ogóle w Polsce, oraz Rudawa. W podkrakowskich Balicach znajduje się duże lotnisko pasażerskie Kraków Airport. Do gminy dojedziesz autobusami MPK Kraków oraz pociągami szybkiej kolei aglomeracyjnej. Zapraszam na dalszy ciąg naszego programu. Pierwszą linią, jaką omówię w trzecim odcinku drugiej serii naszego programu, jest linia 218, która zaczyna na krakowskich Bronowicach. Dokładnie na pętli Bronowice Małe i przejeżdża m.in. przez miejscowości jak Rząska, Balice, Burów, Kochanów i przejeżdża przez rynek miejscowości Zabierzów i miejscowości Zabierzów dokładnie na pętli Zabierzów Młyn kończy swoją trasę. Teraz mogę Wam wstępnie pokazać tą trasę. Jeżeli oczywiście się mylę, to poprawiajcie mnie w komentarzach, bo mogę się czasami mylić. Tam gdzie wskazuje myszka, to jest jej trasa oczywiście. Kolejną linią jest linia 238, która zaczyna też w Bronowicach na tej samej pętli co 218 i przejeżdża też przez Rząskę, a potem przez miejscowość jak Zabierzów, Kochanów i przez Rudawę w obu kierunkach. Dojeżdża do rynku, a potem jedzie dalej w kierunku pętli Młynka. Teraz pokażę Wam trasę tej linii. Proszę bardzo, i tam gdzie wskazuję myszkę, to jest jej pętla końcowa. Linia 258 zaczyna też w Bronowicach w Krakowie, na tej samej pętli co pozostałe linie. Jej trasa przebiega przez Zabierzów, Szczyglice, Aleksandrowice i przez miejscowość Brzoskwinia przejeżdża i dalej jedzie do miejscowości Nielepice.
Proszę bardzo. To jest jej trasa, ale jeżeli się mylę, to poprawiajcie mnie w komentarzach. Proszę bardzo. I w obu kierunkach przejeżdża przez miejscowość Brzoskwinia, a potem jedzie dalej do pętli Nielepice, gdzie byłem oczywiście, jak byłem w Krakowie. Dobrze. Następną linią jest linia 278. To ciekawa linia. Zaczyna tak jak pozostałe linie wymienione przeze mnie i przejeżdża przez miejscowości jak Brzezie, Zabierzów, Bolechowice, Kobylany, przez Rudawę i Pisary do miejscowości Radwanowice Pętla. Kiedyś ta linia jeździła do Krzeszowic, ale kilka lat temu została wycofana z tamtych okolic. Nie wiadomo, co było tego powodem, także ja wolę się tutaj nie wypowiadać. Proszę bardzo, teraz pokażę jej trasę. I przejeżdża w obu kierunkach przez Zabierzów Młyn. I tu w Radwanowicach ma swoją pętlę końcową. Linia 248, podobnie jak pozostałe wymienione, też zaczyna w Bronowicach i dojeżdża do miejscowości Zelków przez Bolechowice, Zabierzów i Rząskę. Pokażę Wam jej trasę. Proszę bardzo, tu jest jej pętla końcowa. Ostatnią linią, jaką omówię w tej części programu, jest linia 268. Już nie będę mówił, że zaczyna w Bronowicach, bo zaczyna, ale dojeżdża do miejscowości Karniowice, niedaleko Zelkowa. Jej trasa przebiega przez Rząskę, Bolechowice i dojeżdża do pętli Karniowice. Teraz Wam to pokażę na mapie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. To koniec pierwszej części kolejnej części naszego programu. Przechodzimy dalej. Teraz przechodzimy do kolejnej części naszego programu, czyli do zdjęć. Na początek wymieniona kilkakrotnie przeze mnie pętla Zabierzów Młyn. Pętla zlokalizowana przy ulicy Poganów w Zabierzowie. Na tą pętlę dojedziesz autobusem linii 218 z krakowskich Bronowic. Tu się zaczyna jej przystanek końcowy. Tu ma po prostu zawrotkę, a potem wraca do Krakowa. Rudawa Rynek. Pętla jest zlokalizowana koło Centrum Kultury oraz Biblioteki Publicznej. Na tą pętlę dojedziesz liniami 238 oraz 278, ale tutaj nie kończy trasy, tylko przejeżdża w obu kierunkach. Tu jest biblioteka publiczna, tu jest parking. Oczywiście jakby co musiałem zamazać tablice rejestracyjne, żeby ktoś się tam nie przyczepił.
Teraz kolejna pętla. Radwanowice pętla. Pętla zlokalizowana przy ulicy 21 Lipca oraz ulicy Wodnej. Na tej pętli kończy linia 278, a kiedyś przejeżdżała tam w obu kierunkach, jak jechała do Krakowa i do Krzeszowic. Jak widzicie tutaj na zdjęciu jest na chodniku ktoś pięknie zrobił herb gminy Zabierzów. Niedaleko chyba jest, koło tej pętli jest straż pożarna, ale mogę się mylić. Kolejna pętla. Pętla Młynka, pętla zlokalizowana we wspomnianej miejscowości przy ulicy Kalwaryjskiej. Na tej pętli kończy trasę linia 238. Oczywiście na tych wszystkich pętlach oczywiście byłem. Wszystkie zdjęcia są mojego autorstwa. Zresztą będę wymieniał takie informacje w opisach do odcinków mojego programu. Także nie ma się co martwić. Teraz przechodzimy do kolejnego zdjęcia. Pętla Zelków. Pętla zlokalizowana przy ulicy Kościuszki w miejscowości Zelków. Na tą pętlę dojeżdżasz linią 248, o której przed chwilą wspominałem. Oj, przepraszam, Messenger się odezwał w międzyczasie. Przepraszam Was za tą wpadkę. Na tej pętli znajduje się taka budka. Nie wiem, czy to jest wiata, czy to jest taka budka. Tu mamy drzewa, mamy krzaki, a obok jest autobus, który akurat miał postój w dniu, kiedy robiłem to zdjęcie. Kolejną pętlą jest pętla Karniowice. Na tą pętlę dojedziesz linią 268 z krakowskich Bronowic, a pętla jest zlokalizowana przy ulicy Rycerskiej w miejscowości Karniowice. I na koniec tej części programu pętla przy lotnisku w Balicach, Kraków Airport. Pętla zlokalizowana jest w Balicach przy lotnisku pasażerskim. Na tej pętli kończy trasę linia 300 i przejeżdża w obu kierunkach linia 209 kursująca na trasie Salwator, Mników, a okresowo Morawica Centrum. Na lotnisko można też dojechać szybką koleją aglomeracyjną z Krakowa Głównego. Tam jeżdżą pociągi chyba co 30 minut, z tego co się orientuję, ale jeżeli się mylę, to piszcie w komentarzach. Teraz w skrócie trasy linii autobusowych, które przejeżdżają przez tą gminę. Teraz dam wam chwilę, żebyście mogli popatrzeć. Także ja na chwilę się wyłączę.
I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście za tydzień w niedzielę o 19:25, a w międzyczasie zapraszam do subskrypcji kanału i łapki w górę albo jakiegoś komentarza. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!